Uzasadnij taką nierówność. Oznaczmy sobie może lewą stronę nierówności jako L i ją sobie przekształcimy. No i teraz tak, wszędzie mamy taką samą podstawę logarytmu. Liczby logarytmowane są kolejnymi potęgami szóstki. Yy, może sobie od razu to przekształćmy. Tu mamy szóstkę, tu mamy trzydzieści sześć, czyli sześć do kwadratu. dwieście szesnaście, no to jest szóstka do potęgi trzeciej. Teraz sobie tę dwójkę wyłączymy, tę trójkę wyłączymy przed logarytm i będziemy mieli dwa razy trzy, czyli sześć. Dalej zostaną nam wszędzie takie same logarytmy przy podstawie siedem i sześć, czyli możemy to zapisać jako logarytm siedem, sześć i do potęgi trzeciej po wymnożeniu. No i teraz e, zastanówmy się nad mm, prawą stroną nierówności. Prawą stroną, tutaj może gdzieś a poniżej, to jest sześć. I teraz, a, teraz tak, tutaj nam chodzi o ten logarytm. Szóstkę można zapisać w taki też sposób, jeżeli będziemy mieli logarytm przy podstawie siedem, no ale tu jest tak jakby jedynka, sześć razy jeden, no można tak zapisać. I tę jedynkę może sobie zapiszemy w postaci logarytmu przy podstawie siedem, wobec tego tu musi być siedem. To możemy sobie jeszcze podnieść nawet do trzeciej, bo to i tak nic nie zmienia, bo to dalej jest jeden do trzeciej. No i z tego już od razu widać, że lewa strona jest mniejsza od prawej, no bo takie wyrażenie jest mniejsze od e, takiego tutaj oto wyrażenia.